Dzień dobry. No cóż można powiedzieć, no, po wygranym meczu wiadomo, że wszyscy jesteśmy zadowoleni, chociaż e, te mecze, jak wiemy, są zawsze obarczone takim dodatkowym smaczkiem. Cieszymy się, że e, wygraliśmy dosyć, wydaje się, wynik e, dosyć przekonujący, także to, to, to cieszy. E, Cieszę się, że Jarek pojechał znakomite zawody, chociaż jeszcze przed zawodami dzisiaj biegaliśmy dosyć intensywnie po lekarzach, rehabilitacja i tak dalej. <clears throat> Przy okazji podziękowania dla doktora Zapotecznego, który się Jarkiem dzisiaj tu zajął. I no cóż, no wszyscy pojechali dobre zawody. Andreas Jonsson zrobił dobrą robotę, bo naprawdę kilka wyścigów no, zjeżyło troszeczkę nam włosy, ale, ale pojechał, pojechał dobrze, widowiskowo. Myślę, że na pewno mogło się to podobać. No, cieszy się, cieszymy się po prostu, że, że się udało. E, Kamil jest cały i zdrowy, to najważniejsze. No, to jego wykluczenie, no, można by dyskutować tutaj na ten temat. No, sędzia tak to odebrał e, i, i, i stąd to wykluczenie, chociaż tak jak mówię, no, z naszej perspektywy mogło to wyglądać troszeczkę inaczej. No na pewno Adam Strzelec z, po, z powrotem do, do, do pracy, bo to jest na pewno nie to, o co, o co nam chodzi. Trzeba się nad nim teraz jeszcze zastanowić, co dalej, bo z tym podejściem do tematu to niestety słabo to widzę. Także tyle, co można powiedzieć. Gratuluję Gorzowianom, bo postawili opór. Też z problemami drobnymi, zdrowotnymi się borykali. My również, Loktajew jeszcze chciałbym dodać, dzisiaj też nie do końca dysponowany, bo problemy jakieś żołądkowe jeszcze się przytrafiły, ale wszystko jakoś się udało panować.
No nie jest e, najlepsze, bywało, bywało lepiej, jeśli chodzi o moje samopoczucie. E, faktycznie dużo e, takiej pracy rehabilitacy- rehabilitacyjnej musiałem włożyć, żeby w miarę dobrze czuć się pod, podczas dzisiejszego meczu. E, tak naprawdę już od wczoraj, kiedy przyjechałem do Zielonej Góry w nocy, gdzieś tam e, musiałem działać, żeby jakoś e, bardziej się usprawnić. E, po tym upadku dość bolesnym przede wszystkim, bo to jednak e, no nic się nie złamało, nic się nie stało, ale to był dość bolesny upadek, jeśli chodzi o stłuczenie mięśni, więc e, szybkość działania musiała być tutaj naprawdę e, dobra i to udało mi się wszystko tak zrobić, żeby, żeby dzisiaj wystąpić i pojechać na, dobrym, na dobrym poziomie. Ogólnie e, jechaliśmy lepiej u siebie, korzystaliśmy z tych lepszych ścieżek, e, bardziej chyba widowiskowo jeździliśmy, e, wynik dla nas bardzo korzystny, bardzo nas to cieszy, bo wiemy, że, że Gorzów to jest wymagający rywal. Jeśli chodzi o mój występ, to wszystko było ok, poza tym ostatnim biegiem, e, gdzie też dobrze pojechałem, wygrałem start i tylko tyle, że mnie gdzieś tam wciągnęło w tą, w tą, w tą odsypaną ścieżkę za bardzo. Gdyby nie to, myślę, że ten wynik byłby jeszcze wyższy.